Co tam, Kasia, sadzisz nowe rośliny?
No powiedzmy, też troszkę zielona, ale jednak nie roślina, tylko urządzenie odstraszające gryzonie i krety. Potrzebujemy czegoś takiego tutaj niedaleko domu, na ranczu, dlatego zdecydowałyśmy się tutaj na grządce jeszcze, na granicy grządki właśnie posadzić takie urządzenie na baterię słoneczną. Wsadzamy, musimy zrobić dół i wsadzamy urządzenie. Ono może wystawać tylko od 3 do 5 cm ponad ziemię i przysypujemy, żeby było stabilne. Ok, chyba jest ok. Do tej pory ładnie sobie poradziłyśmy kulkami odstraszającymi krety, ale teraz zdecydowałyśmy się przetestować takie rozwiązanie na baterię słoneczną. Jeszcze przetrę. O, sadzimy tutaj, posadziłyśmy ją w grządce, żeby po prostu nie uszkodzić kosiarką.